Co dziś znalazłem na starociach? Radzieckie nartosanki z lat osiemdziesiątych Wostok kupiłem dla córki za dwieście pięćdziesiąt. Sekretarzyk intarsjowany z mnóstwem szufladek był za siedemset. Gra Namco z dwa tysiące czwartego roku na telewizor z pięcioma grami, między innymi Pac-Manem za sto dwadzieścia. Duża ława drewniana była za stówkę. Komplet czterech krzeseł z pięknymi rzeźbieniami kosztował dwieście. Wazon Art Deco z lat trzydziestych z huty szkła Niemen Juliusza Stolle wyceniono na dwa tysiące czterysta. Wazon koperty Jana Sylwestra Drosta sto pięćdziesiąt. Urzekł mnie jeszcze ten turkusowy dzbanek, też sto pięćdziesiąt i wazon w geometryczne wzory za dwieście pięćdziesiąt. Kompletna maszyna elektryczna Singer dwieście pięćdziesiąt. Cytra z wytwórni Franza Schwarzera z Waszyngtonu kosztowała pięćset. Zegar mechaniczny, który był montowany w polskich samochodach Warszawa, Syrena, Żuk, Nysa, kupiłem za sto pięćdziesiąt. Ozdobne głowy po trzysta. Ja kupiłem kobaltową. Świąteczne patery Rosenthal, które zaprojektował Bjorn Winblad, były po sto pięćdziesiąt. Piękny serwis Furstenberg w stylu Biedermeier tysiąc czterysta. Angielska porcelana dwieście pięćdziesiąt. Obrazy z widokami śródziemnomorskimi były po dwieście. Kartonowe królestwo dla szperaczy, a w nim ciekawa misa za dwadzieścia złotych. Szukam lamp industrialnych, ale dziś kupiłem za stówkę dwie lampy biurkowe z P R L u. Natomiast w tym tygodniu przygotowałem na wysięgnikach polskie lampy emaliowane z lat sześćdziesiątych z Energometalowej Spółdzielni Pracy Przyszłość w Sosnowcu.